Niech tam Izba Tradycji i Perspektyw się rozwija. Dziękuję Wam pięknie. Proszę bardzo. Proszę Państwa, a teraz wyszłam bez ściągi konferencjerskiej, gdyż wystąpi zespół mnie bardzo bliski, bo z mojego bardzo dobrego miasta, zespół Seniorzy, godny, one takie seniorki jak ja Liz Taylor. Przecież one mają góra każda po 40 lat, góra. Że nie wspomnę o chłopcach. Proszę Państwa, ten zespół prowadzi Sylwia Pacholec-Stota, pani ze skrzypkami, pani Pacholec-Rudol nawet powiem, i pan Dariusz Ejsymont, bardzo zasłużony instruktor muzyczny od wielu, wielu lat. Witam Was serdecznie i zanim przygotujemy stronę techniczną, bo jednak trzeba te mikrofony podłączyć tam, gdzie trzeba, ja pozwolę sobie przeczytać adres, jaki do organizatorów wystosował pan burmistrz Dobrego Miasta. Dobre Miasto, 18 maja 2012. Drodzy Państwo, dziękując za zaproszenie na kolejne święto, Piąte Forum Aktywności Wiejskiej Galiny 2012, proszę przed wszystkich uczestników uroczystości o przyjęcie gratulacji i życzeń dalszego zapału w animowaniu życia społecznego i kulturalnego na obszarze naszego LGD. Mam nadzieję, że przewidziane w dniu dzisiejszym atrakcje będą dla Państwa nagrodą za dotychczasową działalność. Jednocześnie żałuję, iż nie mogę wziąć udziału w tym święcie ze względu na moją konieczną obecność na sesji Rady Powiatu Olsztyńskiego, na której podejmowane będą decyzje mające wpływ na dalsze funkcjonowanie Liceum Ogólnokształcącego w Dobrym Mieście. Podpisał burmistrz Dobrego Miasta, pan Stanisław Trzaskowski. Ja przekażę ten adres na ręce pani wójt Jadwigi Gut, a przed Państwem zespół Seniorzy, który pracuje już 5 lat, tak jak mówiłam, pod fachowym okiem Sylwii i Dariusza, ma liczne wyróżnienia i czy ja w czymś przeszkadzam? Ma liczne wyróżnienia. Powiem Państwu tylko tyle, że oni właściwie występują w regionie na wszystkich przeglądach kapel i śpiewaków ludowych i właściwie nie przyjechali jeszcze do Dobrego Miasta bez miejsca na pudle. Na co dzień ćwiczą, pracują w Centrum Kultury w Dobrym Mieście, a ja chciałam gorąco i serdecznie uprawić tutaj teraz prywatę, bo w tym zespole od wielu, wielu lat jest pani doktor Ewa Piotrowicz, doktor nauk chemicznych, tak? Ewuniu, ten doktorat z chemii, tak?
Pierwsza choreografka Domu Kultury w Dobrym Mieście. Zaczynałyśmy razem pracę w 1983 roku. Proszę bardzo, ja do dzisiaj nie umiem tańczyć, mam scharowany głos, a Ewa jak nowa. Proszę Państwa, Zespół Seniorów z CK Dobre Miasto.